Dzień dobry, witam serdecznie w ten piękny, słoneczny dzień. Pracujemy trochę z domu, więc wyszliśmy na chwilę na zewnątrz, w odludzie, żeby zaczerpnąć trochę świeżego powietrza i pięknego słonka. Za mną tutaj Beskid Śląski. Tymczasem ja wykorzystam ten moment, żeby zaprosić Państwa, mam nadzieję, w październiku już na kolejną edycję Festiwalu Górskiego Adrenalinium, który odbywa się w Żywcu, w kinie Janosik. Natomiast tych Państwa, którzy tęsknią za górami wysokimi, zachęcam, żeby obejrzeć na witrynie ninateka.pl taki klasyk krótkometrażowy, do którego scenariusz napisał jeden z lepszych wspinaczy lat 60. Janek Długosz. Pojawia się tam też Wanda Rutkiewicz. Niesamowite, niesamowicie zdokumentowane sposoby wspinaczki. Wtedy jedną z najtrudniejszych dróg. Teraz jest ich już około 20. <clears throat> Na zamarłą turnię właśnie. Film nosi tytuł Zamarła turnia. Ja gorąco zachęcam. Tymczasem my będziemy dzisiaj uprawiać trochę inny rodzaj wspinaczki, tak zwaną, uwaga, wspinaczkę drzewną. Do zobaczenia w kinie. Pomachajcie!
Hejka!